Hej, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. I w tym odcinku, jak możecie zauważyć po tytule, no będzie żołnierz. Jeden jeszcze nie wiem który, bo jeszcze zaraz wybiorę. Na sam start oczywiście pakiet. Nareszcie i dużo bardzo rzadkich, dobra. Ale dobra, tym się nie ma co przejmować. No tu, tu i którego to żołnierza by wybrać. No na pewno nie nurka, bo już był z tych czterech żołnierzy. No, strażnik parku bym zostawił tak kiedy indziej. Sercium bym nie na tym. Generał też raczej, bym raczej zamaskowany snajpera wziął. Bo to jest zombie, który w tamtej części już. On ma już swoje lata. Już widzę, że trochę poprawa grafiki z nim była. Weźmy na razie to. Multirakieta kiedyś była najlepsza, teraz już nie jest. Okej. Coś takiego bym wziął. Zaraz, na pewno i to. To jest git i tatuaże. To może być dobra. No i mamy żołnierza naszego. Jak ja dawno nie grałem. W tej części pierwszy raz. Ale lecimy do meczu jakiegoś. Oby się coś znalazło. Dobra, będziemy bronić. On był bardziej do ataku, takich ze snajperskich miejsc, żeby pokampić, ale i tak myślę, że nie będzie źle. Dobra, no i nic. Pewnie dwóch przewagi, tak? Tak. O kurde, na koniec nic miejsca ma. Kurde, okiwalny. Okiwalny i to mocno. Oj, jeszcze koza, dobra, myślałem, że cheater, ale na szczęście koza.
Generał by mógł tutaj postrzelać. Dobry ma damage. Jak tym przyspamić. A, nie wiem, z której strony dostaj. Dostał też mocno. Ajajaj. Tutaj nasz się ustawił. Wszedł pod ziemię. I atakuje tamtych. No cóż. Dobra, został przynajmniej te 15. Żadnego killa mi jeszcze nie zrobili. Jak to możliwe takim dobrym żołnierzem? Super, ta ciężarówka naprawdę pomaga. Asysta, super! No, nim trzeba umieć celować. Trochę się widzę, że już zmienił od jedynki. Dobra, ładnie. Pierwszy kill, ale to z umiejętności. To z umiejętności to z każdego można zrobić. Drugi kill, dobra, to już był ładny. Już dwa kille. Ten się rozstawił jeszcze. Super! Nie no. Nieźle. Dobra, minuta została do obronienia. Jest to do zrobienia oczywiście. Gaz. A ja tam nawet nie wbiłem, ale przynajmniej wyrzuciłem gaz. Ale o której to jest strony? Od lewej, tak? Mi przez tą chmurę widział. Dobra, kolejny.
Dostał 32. Tego trzeba szybko dobić. Super, że postawiłeś tarczę mi przed nosem. Ten zabity snajper. Dostał kwiatek. Zabity. Dobra, na koniec tryhardowałem. Na koniec jednak tryhardowałem. Dobra, jeszcze gaz wypuszczony. I kaktus niedobity. Ale bo mnie kwiatek dobił. Jakby nie kwiatek, to bym zabił. Ale przez to wygraliśmy. No ten kwiatek to jednak mógł atakować i zostawić tego kaktusa, co właśnie się ustawił i jest niby super. No pewnie użyłem więcej killi. Na koniec tryhardowałem tak mocno. No ale git. 8 koła. Prawie 9, zawsze coś. 16, no wiadomo, ten chopper cały czas każdego zabijał. No ale ani razu mnie nie zabił. 5 killi chyba ja tak owalłem, w jednej, 4 chyba kile w jednej serii się tak walłem o. Albo 3, coś takiego. Wyłączymy już, żeby na pewno nam ich nie zepsuł. Jak widzicie, za niedługo 9. plakietkę już zdobywam. I za niedługo 10 i mi się zmieni na taką zieloną. Chyba coś... A nie, to po 11. To po 11 mi się zmieni na taką zieloną. Po 10. To dobrze mówię, po 10. I będzie już git. 33, 33. No dziwne. Ten sam poziom. Ale cóż, dobra. Nie ma co, zamień ok. Zamień ok. Dobra. Git. Ktoś się zdecydował zamienić. Uj, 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 a miałem grać na roślinach. No cóż, dwóch mają przewagi, no bo jeden odszedł tego. A zaraz ktoś pewnie dojdzie. Ammo zabrakło naprawdę. Kwiatka. Dobra. Jednego przynajmniej zabiłem.
No, tego się nie spodziewałem, że już będą w tak zorganizowanym tempie szli do nas. Mądrzejszy od komputera, niezłe zadanie, kurde. Dobra, zabity. Ten się tu nam rozstawił. Mów dzięki. Kurde, zabił mnie. Oni się leczą przed naszą bazą, no. Nie mogę. Już nam wbijają, widzę z tego co jeden statek. Trzy słoneczniki i to w tej samej... Nie, nie tej samej rasy. Już myślałem, że tej samej <laughs> rasy. A na szczęście dwa mroczne i jeden elektryk. To by było dopiero ustawione. Ale aż tak to już nie jest. Ja wyszedł jeden. Ładnie zrobił. Dobra, zabity. Git. Naszego skrzeszę na szybko.
Dobra, dobrze, że ten dym postawiłem. Bo on mega dużo odbił. Dobra, ładnie kolejny. Leczonko. I ładnie. Ładnie leczą. Dobra, zabity. Jak on mi wyżyje? Dobra, nie żyje. Postawiłem, ale też w tym miejscu. Jeszcze ten mi wlazł. Ten ich boss legalny, niestety. Dostał mocno ten słonecznik. Dobra, zabity. Kto jeszcze? Dobra, kolejny. Dead. Kurde, jakby ten słonecznik go nie leczył, to... Dobra, ale słonecznik tak też padł. W ogóle jestem top 2 w naszej drużynie i top 1 killi w naszej drużynie, więc jest git. Wróciła forma tego żołnierza jednak. Ale zabiłem słonecznika, no i nic. Bo ja wiedziałem, że ja jeszcze wejdę, ale już przynajmniej tego ZPG, bo źle tego dałem. Źle dałem po prostu wyrzutnie. I tak to wyszło. Dobra. A mnie kaktus zaszyli. A nie, jednak nie. Ten chłopca zabija na hita. No, za niedługo piąty level jeszcze tego zepsuty żołnierza. No ten żołnierz to jednak był żołnierzem, dobra. Dobra.
Dobrze, też postawiłem dymek, że na wejście. Ich bije. O kurde. <laughs> Nie gadaj, że my to jeszcze wygramy. Dymek. Dosłownie na sekundę. Jest. No i GG. No jeszcze jestem pokazany. Żadnych gestów sobie nie ustawiłem. 16 koła. Zawsze coś. No nie jestem, cóż. O, pniak jest. No bo pniak to jednak pniak. Naładuje się i trudno przeżyć. O, ale miałem jeden kill mniej od pniaka. Więc i tak nieźle. 9. level. Git. Nie zwróciłem nawet uwagi kiedy. I co za postać? O, ten żołnierz to jest pog. W jedynce był, nie był taki pro, a tutaj jest. Więc co widzowie, do następnego odcinka.